Czuję się tak, jakbym wypiła szampana. Chce mi się tańczyć i śpiewać. Gdyby nie to, że jestem starą panną, która dawno pogodziła się z samotnością, pomyślałabym, że się zakochałam.
Co to za zielsko?
Kwiaty?
No, widzę, ale nie wiem, skąd się tu wzięły. No gadaj. Skąd się tu wzięły i gdzie byłaś tak długo?
U naszego nowego sąsiada, tego pisarza.
A po co?
Zaprosił mnie na kawę.
A, to od niego ten wiecheć?
A masz coś przeciwko?
Nie, śmiać mi się chce.
No to jest bardzo miły człowiek. I nie ma w nim nic śmiesznego.
Ale ja nie z niego się śmieję, ale z ciebie. Z tego, że latasz tak za chłopami, robisz z siebie pośmiewisko we wsi.
To chyba tylko ciebie to śmieszy. Bo z drugiej strony, co jest śmiesznego w tym, że poszłam do sąsiada na kawę? Poza tym Michał jest bardzo przyjemnym człowiekiem. Jestem przekonana, że cała wieś go polubi.
Michał, no proszę, już jesteście na ty, tak? A buzi sobie już daliście, tak? Mua.
Nie twoja sprawa. I jeszcze jedno ci powiem. W takim razie przyzwyczaj się do tego, że częściej będę się z nim widzieć, bo właśnie umówiłam się z nim na spacer.
Monika, przecież to jakiś pajac jest. W ogóle jakiś pisarz, nie wiadomo w ogóle po co tu przyjechał. Ja już wolałem, jak się zadawałaś z tym Jackiem.
Ty nie będziesz mi mówił, z kim ja się mam zadawać.
I co ty myślisz? Że co, że mu się spodobałaś, tak? Taka stara baba ze wsi? Pff, nie takie kobiety jak ty już miał. Pobawi się tobą i cię zostawi. A ty będziesz płakać.
To moja sprawa. Już raz zostawiłam dla niego narzeczonego. Drugi raz nie zrezygnuję z czegoś, czego nie umiem jeszcze nazwać, ale co jest miłą odmianą w moim nudnym życiu.